Czy lubicie niepełnosprawne osoby?
Ja, to trudne pytanie.
Bardzo.
Tak.
Tutaj właśnie na zewnątrz jest taka sala, y, gdzie są krzyże i jest też figurka Pana Jezusa.
Mhm.
Y, No to moja podopieczna właśnie przechodziła i tak pokazała po prostu ręką, podniosła rękę do góry właśnie na krzyż.
Mhm.
I ja mówię, że, że tak, że to jest krzyż. I ona po prostu tak zrobiła tak.
Mi się podoba bardzo, to znaczy też sam Brańszczyk sam w sobie, mimo że to jest dwa kroki na krzyż, ja już zeszłam ten Brańszczyk z Agnieszką w, wzdłuż i wszerz trzydzieści pięć razy, ale ja lubię taki no, no, klimat. Wczoraj
Z wymiaru ziemskiego podoba mi się.
No.
Jednak też y, nie spodziewałam się, że w ogóle tutaj przeżyję coś duchowego, no bo to jednak